Siemano, z tej strony Miki i Triki i dzisiaj gramy w Brawl Stars. I dzisiaj będziemy wbijali Piperkę na 20 rangę. Dobra, to już nie przedłużam, zaczynamy. Zasubskrybujcie i zalajkujcie. Też wpadajcie na kanał Poważny Filip 15 bez spacji. Tak, bez spacji, bo wtedy może wam nie wyszukać akurat, ale może wyszuka, nie wiem. Okej, lecimy. Ja nie trafiam. Ja nie mam cela. Chodź, Karlik. Wiedziałem. Jak miał tego ulta, to już wiedziałem od razu, że tak zrobi. O kurde, Edgar. Dobra, zabity, leży. Alex ginie. Dobra. O kurde. Nie. Ej, tu są typy. A tu jest ty. A... Dobra, leży. Oj. Napiszcie w komentarzu Mikołaj Macela jak baba z wesela. Co ja odwaliłem? Ej, ja chciałem ulta użyć, ale coś mi się nie udało. Kurde. Naprawdę trzecie miejsce? Zero pucharków. Naprawdę. Dobra. Napiszcie, kogo wbijać w następnym filmie na 20 rangę. A może w jakimś filmie wbijemy kogoś na 25 rangę. No nie. O, fajnie, że się oddalił. Dobra, leży. Ej, tu jest dwóch. No nie no, zabiła mnie. Sorry, że tak nie gadam. Nie wiem czemu tak. Dobra, mamy tu Fanga, Fang, boom. Okej, tu już Brock powinien zginąć. Po co on użył tego ulta? Mógł nie użyć. Tutaj, o, widziałem.
Jezu, co on robi? Dobra, już ma 3 cuby, a ten Leon, mój teammate, ma 9. Okej. O Jezus. No nie, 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 nie gin. Dobra. Okej, wielkie starcie. Off. Ten. Nie wiem, co ja odwaliłem, ale... Dobra. Plus 9. Dobra, brakuje nam jeszcze 3 gierki. Ej, spray dostałem. Jeszcze 3 gierki i wygrane. I wtedy już będę miał 20 rangę, więc szybko lecimy. A w następnym filmie możemy wbić sobie... Nie wiem, może Bula na 25. Hehe. Oj. Mam już szelkę 26. Ej, dołączcie w ogóle do mojego klubu. Nazywa się Miki Triki Ty. Okej. Dobra, tam leży, okej. W ogóle wpadajcie też na kanał Kozak 2 Koty, bez spacji. O kurde, zabiłem. O, fuck. Dobra, gdzie jest typ? O. O kurde. Dobra, ryb już jesteś, chłopie. Co ty próbujesz? Ej, co chyba ja próbuję. <laughs> Bo on mnie zabił, bez sensu to robiłem. Ej, no to. Ciekawe, ile zadał. Okej. O nie, jak wygram, to będzie 999. Znaczy 499, sorry. Też obejrzycie u poważnego Flipa napad na bank. I też u mnie na kanale napad na szkołę. No i pozostałe tam filmy z FIFA. W ogóle wpadajcie na wszystkie filmy. Okej. Dobra, idę tam.
Tu typ kampi. Tu typ, tu.
I'm a cool cat.
I'm a cool cat. Dobra. Chodź tu. Ej, tu jest kruk. Oj. Dobra, leży.
Oh, sweetie.
Myślałem, że to jest typ, ale okej. Okej. Ej! Ale zaskoczenia. Ty brawler. Dobra. A to Edgarek. Ole go trafiłem! Brawo. O, już tego chyba nie ogra. Nie, już na pewno tego nie ogra, ale czyżby? Nie. Dobra, ale jest drugie miejsce, tylko została ostatnia gra i mamy 20 rangę. Dobra. Okej. Trzy pucharki zostały. Ej, kogo ja mogę następnego wbijać? Ja następnego w sumie mogę wbijać Cordeliusa. Dawajcie następnego wbijam Cordeliusa. Ej, to jest fajne, jakby Cordeliusa wbił. Dobra, to następną Cordeliusa. O Jezu, Poco mam, naprawdę. No za mną będzie chodził.
This ain't my first rodeo.
Daj legendę. Kurna. Nie, ale było blisko dosyć. Wiedziałem, że mnie zabije. A Tatara, poczekaj na mnie z tym cubem. O, ona ogarnia. Okej. Dziękuję, że poczekałaś na mnie.
I'm sugar and spice.
Dziękuję. Okej, dobra. Dun, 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 du, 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 du. Dobra, okej, gdzie są jakieś tu typy? O, tu jest kruk. On ma 10 cubów? Ile? Dawid jakiś ma 12 cubów. Ej, może tu iść. Ej, on chciał dum. Dobra. Ja chyba sobie tutaj przejdę. Jeżeli mnie złapie, to będzie lipa. Szybko tu przechodzę, jestem wkurzona na tamtego, bo ma tyle cubów. Jeszcze kruk tam jest. Dobra, ja uciekam sobie.
O, Paula. Tu jest pewnie ten kruczek. Znaczy ten, sorry. O nie. Jestem w dupie. Jezus. Nie. Jak to przez coś. Uciekaj! Nie no. Blisko było. Ale kurde, dobra, gram ponownie. Wystarczyło, że będę miał drugie miejsce i już mamy 20 rangę na Piperce. Okej, Baba Japar? Tak się nazywa coś.
Come get it.
Okej, nieważne. Okej. O. O Jezus, mam mało HP. Ej, tam masz 72, nie? O, tam jest Fang też. <laughs> Ja go niechcący walnął, chciałem tam walnąć. Oj. Dobra, dobra, co ja dzisiaj robię? Okej, ej, co o jest? Ojcie. Nie no, zabij mnie. W ogóle nie mogę zminusować. Nie no, mogę, bo jak i tak zminusuję, to w następnej rundzie chyba będę mógł, nie wiem już. Okej, błagam, oby zginęli. O nie, tamten ma ulta tajnego. Ja nie mogę.
This ain't my first rodeo.
Okej, no to ja sobie tutaj bezpiecznie chyba przejdę. Dobra, nie no, on ma na hita go ten dziadek. Okej. O, jest! Już mam 20 rangę, proszę państwa. Mam 20 rangę. Okej, mam już 20 rangę na Piperce. O, jeszcze epic, epicki. Dobra, co jest? Mam 20 rangę. Napiszcie w komentarzach, kogo następnego wbijać. Raczej będę Cordeliusa wbijał. Gdzie Cordelius? O, tu Cordeliusa. Okej. To my się żegnamy. Nara!